Bracia mili.
Bóg zesłał nam swego Zbawiciela.
Narodził się Jezus.
Taki malutki, ale to Bóg prawdziwy.
Hojko, hojko, zieleni się trowka, zieleni się trowka. Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka.
Siedzą sobie pastuszkowie, jedzą kaszę z worka.
Przyszedł do nich anioł i tak im powiedział, że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział.
Że się Jezusek narodził, co by każdy wiedział.
Oni się rozklękli, na kolana klękli, wszystkie łyżki i walizki wypadły im z ręki.
Wszystkie łyżki i walizki wypadły im z ręki.
Wypadły im z ręki, jak się dowiedzieli, i z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli.
I z darami do Betlejem wszyscy pobieżeli.
Bartek, Kuba, o mój Boże, chłopaki, czy to być może? Czy my pierwsi pośpieszymy i Boże Dzieciątko ujrzymy?
Hej pasterze, jak pójdziemy, z gołą ręką tam staniemy, trzeba dać cosik maleńkiemu, dziś nam w żłobie narodzonemu.
Zatem po dary zawracajmy całym pędem. Na to nie za wiele czasu znajdziem, a dary nasze, choć skromne i ubogie, złożymy Dzieciątku przy żłobie.
Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Padnijcie na kolana, to dziecię to nasz Bóg. Uczcijmy swego Pana, niech gości słyszy lud. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie zbudźcie go ze
Oto i przed nami Najświętsza Rodzina, wybiła dla ludzi radości godzina. Zbawiciel maleńki przyszłej tej nocy, poczęty przedwiecznej Boga Ojca mocy. Matuchna Najświętsza, Dzieciątko piastują, przy niej Józef Święty, on kąpielą pilnują. Powitajmy dziecię razem z pasterzami, oddajmy mu pokłony razem z bydlątkami.
Grały dla Ciebie w stajence wielkie fujary, czemuż by dzisiaj nie mogły przygrywać gitary? Wszak jedna radość i jedno nas łączy wesele, dlatego Ci gramy dziś, Jezus, ochotą i śmiele.
Chwały zaśpiewały zastępy aniołów na niebie. My też zaśpiewać dziś chcemy tę piosenkę dla Ciebie, bo jedna radość i jedno nas łączy wesele, dlatego gramy Ci, Jezus, ochotą i śmiele.
Wraca Jezusowi w obłoku, w obłoku, Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Osioł panie służą przy żłobie, przy żłobie, uczą, uczą delikatnej osobie, osobie. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, koło szopy o północy obiegli, obiegli. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hej, no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Patrz ta ludziska, wiele luda bierze, że okiem ich wszystkich choćby chciał nie mierzy.
Tego się wydzierasz, ty stary grzechocias, z przestrachu świnto obudziłeś dziecię.
Zobacz, Bartłomieju, oni też zdążają, ile kosztowności ze sobą dziś mają. Musi to królowie, jacy się zbliżają i z dalekich krajów tutaj przybywają.
Ale jeden czarny na gębie jest cały, drugi turban ma na głowie wspaniały.
Ten trzeci to na pewno rodu królewskiego. Przyszli zobaczyć Jezusa małego.
Mędrcy świata, Monarchowie, cieszcie się do życie, powiedzcie nam, trzej królowie, chcecie widzieć dziecię. Oto człowiek nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Oto człowiek nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy. Nędzy świata złość okrutna, wiecie prześladuje. Wieść okropna, wieść to smutna, Herod spisek knuje. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą. Nic monarchów nie odstrasza, do Betlejem spieszą. Gwiazda Zbawcę im ogłasza, nadzieją się cieszą.
Nas do Ciebie, o Ty, którego gwiazda świeci tam na niebie. Musisz być kimś wielkim, skoro ona wielka przywiodła nas tutaj nadziei iskierka, że tu się dowiemy, kimże jest to dziecię. O Panie Królu nad króle, przyjmij nasze szczere dary. Z dalekiego wschodu wieziemy Ci ofiary. Gwiazda nas tu przywiodła pod próg Twojej szopy. Składam mirrę razem z sercem pod Twe małe stopy. Dziś król nowy się narodzi w palestyńskiej ziemi. W świętych księgach tak zapisano i tego nic już nie zmieni. Więc zabrałem swoją służbę z całą karawaną i kadzidła wonne wiozę, by złożyć przed Tobą, Panie.
I moje garbate wielbłądy szły poprzez pustynię. Gwiazda drogę nam wskazywała. Chwała Twa u nas, Panie, nie zginie. Przyjmij, Panie mały królu, złoto i korony. Tyś jest królem wszego świata. Przyjmij nasze pokłony. Nareszcie jesteś na ziemi, by ludzkie życie odmienić.
Tak ciężko było bez Ciebie, lecz Ty pomożesz w potrzebie.